Dzisiaj sto widzów będzie się ścigać na sam szczyt tej drabiny. I pomimo tego, że jest ich aż tylu, to na samą górę dostanie się tylko jedna osoba, która wygrywa całe to zgromadzenie. Dzisiaj jak zawsze będzie się dużo dziać, więc zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Piszcie swoje kolejne propozycje na to, gdzie następnym razem sto widzów powinno sobą rywalizować. A sama drabina jest podzielona na poziomy i na każdym z nich znajduje się jakaś pułapka, więc łatwo będzie spaść albo trudno będzie wyjść wyżej. To się okaże, co i kiedy. Jeszcze raz powtórzę, zostawcie łapkę w górę. I to są nasi dzisiejsi widzowie, którzy będą się ścigać. Są już gotowi przy linii startu, która jest gdzieś tutaj, no gdzieś tu jest. Uwaga! Ścigamy się na samą górę. I słuchajcie, na pierwszym etapie przygotowałem coś mega, bo tak jak widzicie, kiedy idziecie w stronę tych drabinek, to w sumie nie widać nic, ale za niektórymi z nich jest gravel. I kiedy już widzowie wejdą na górę, to zniszczymy dosłownie te dwa filary i zobaczymy, kto spadnie razem z tym. Oczywiście też zniszczymy podłogę. Gotowi? <laughs> No w sumie głupie pytanie, nie? Nie, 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 nie są gotowi. No dobra, to ja tak mogę jeszcze poczekać, nie wiem, pięć godzin. Żartowałem. Lecimy! Dobra, set zero i... Oj, let's go! Ale się rzucili. Ten, kto nie dobiegnie do drabinki, to niestety odpadnie. Widzę, że są osoby, które się w ogóle nie kwapią do tego. Oj, ktoś już spadł w ogóle, nawet nie wiem jakim cudem. I teraz zobaczcie to. Ja tutaj usuwam wszystko, co zostało po widzach, więc spada nam dosłownie jedna osoba za nami. Papa! Nie wiem, oj, jeszcze więcej spadło. I teraz zobaczcie to. Tutaj mamy ten nasz gravel. Oni tak spadają, oni się tam po prostu nie mieszczą na tej górze. I uwaga, rozwalam jeden gravel, czy już mogę? Czy może, może na pierwszej rundzie nie powinienem nic robić, bo widzę, że trochę im to sprawia trudności, żeby się tam w ogóle utrzymać. Dobra, uwaga, jedziemy z pierwszą naszą pułapką, więc aktywuję. I spada drabinka i polecieli! Dwie osoby odpadły stąd tylko, a tam jedna została! Dobra, lecimy z kolejną drabinką. I to jest ta drabinka na tym bloku. Uwaga, leci. Ej, tutaj też mało osób jest. Dobra, nie no, to już było więcej. Damn! Ile ich pospadało? Nie wiem, trochę na pewno. Oj, kolejna osoba spada. No tak, bo oni się wypychają. Jak oni są tutaj twarzą wcelowani, to oni nic nie widzą. Chyba że na F pięć, na F pięć, dobra, to ma więcej sensu. Teraz możemy im otworzyć przejście dalej. To zrobimy tak. Po prostu pyk i mamy zaznaczenie. Zaraz usuniemy ten bedrock. Na następnym etapie, jak widzicie, jest dużo dziur, więc muszą delikatnie manewrować, żeby dostać się wyżej. Ja wpisuję prostą jedną komendę, która im teraz umożliwi wyjście wyżej. I to będzie komenda stack jeden. Uwaga, i teraz będą mogli wejść. Dobra, wchodzą wyżej. I tutaj oczywiście mamy kolejne osoby, które spadają na sam dół. To jest aż tak ciężkie? Nie wydawało mi się, żeby było aż tak ciężkie. Trochę jest, więc teraz mamy zaznaczoną czerwoną strefę. I ta czerwona strefa to jest strefa, do której trzeba dojść, inaczej po prostu się odpadnie. I widzę, że chyba nie wszyscy potrafią to zrobić. Usuwam drabinki na dole za trzy, dwa, jeden. Dobra, niektórych to chyba nie obchodzi, więc drabinki lecą. Trzy osoby odpadły. Nie wiem, czemu nie weszliście wyżej. Oj, jedna osoba odpadła. Jak teraz puszczą shifta, to od razu zlatują w dół, jak ten chłop pewnie chciał coś napisać. No tutaj nie ma czasu na pisanie, więc y, takim oto sposobem pozbyliśmy się około pięćdziesięciu graczy już na ten moment, bo było ich chyba sto sześćdziesiąt ileś, a teraz wpuszczamy ich wyżej do kolejnego etapu, który na początku nic nie ma w sobie takiego przerażającego. Proszę bardzo, wszyscy mogą wejść, usuwamy te drabinki czerwone. Oj, ktoś właśnie mi przeciął przed twarzą. Jak oni z tego spadają? Nie wiem, ale najlepsze jest to, że jak widzicie, z czasem te drabinki są coraz mniejsze i ja nie wiem, jak sobie dadzą radę dalej. Dobra, set zero, usuwamy te na dole drabinki i teraz fajnie by było w sumie, jakby popatrzyli za siebie. Ja tutaj zrobię dosłownie jedną rzecz. Puszczam za wami blazy. Niech sobie jakiś blaze przeleci i zrobimy tak, po prostu komendę summon blaze na naszych koordynatach aktualnych. <gasps> Ojoj, jego dałem tam! O nie, dobra, to inaczej. Na naszych koordynatach. Troszeczkę może zepsułem. Raz, dwa, dobra, niech zlecą dwa blazy. One będą strzelać w ludzi, którzy są tutaj na drabinkach. Oczywiście można tego unikać, no wystarczy, nie wiem, zjechać na dół, ale nie aż tak! Ten to chyba za bardzo zjechał i za szybko. O kurcze, ej, te blazy to nieźle mocno podpalają. Dobra, ale z czasem te blazy powinny jednak polecieć w dół. Czy się tutaj będą cały czas utrzymywać? Nie wiem. Chyba powinny spaść finalnie. Nie, one się tutaj cały czas trzymają. No dobra, pa, pan, panowie blazy, to tak poprosiłbym do stu pięciu graczy i wtedy będę mógł ich puścić dalej. Jak to się stało, że ty spadłeś? Naprawdę nie mam pojęcia. Chyba po prostu musiał puścić klawiaturę totalnie. No, ej, coś słabo idzie tym blazom w sumie. A jakby im dać torty za nimi? Ej, zrobimy to tutaj na górze. To będzie dobre. Dobra, ale na ten moment to widzę, że jakoś to idzie. Dawaj, jeden blaze, jeden blaze. Wybierz sobie kogoś. Tu jest tak dużo graczy, że nawet nie da się zobaczyć ilu, jak to wygląda. Ej, on się sam rzucił. To ciekawe w sumie. Nie wiem, co stało za tym heroicznym wyczynem, jak zrzucenie się samemu. Gracze stojący tutaj na krawędzi naprawdę sporo ryzykują, bo mogą zostać po prostu wypchnięci przez ten tłum. Panie Blaze, czy pan zamierza mi tutaj pomóc w dyskwalifikacji tego? Autentycznie, nie? Ja nie wiem, ile tu jest graczy. Tu może być coś pomiędzy pięć a pięćdziesiąt. Jest sto dwóch graczy. Okej, dobra, no to tyle, ile miało być w sumie. Zaznaczamy sobie to i otwieramy im przejście na dalszy etap. Stack jeden, let's go. Teraz sobie możecie przejść, a cały dół usuwamy. I tutaj możemy zrobić to, co wam mówiłem, czyli uwaga, daję torty obok bedrocka. I patrzcie to, nie wiem, czy mi się uda to zrobić, ale spróbuję zrobić tak. Dobra. Oj, zaraz coś to zjadł. Czekajcie, jeszcze raz. Cyk, stack dziesięć. O nie, czy to się uda? Dobra, jest stack sto. O kurde. Patrzcie, oni chwytają te torty, spadają. No i to jest właśnie to, nie? To była tylko podpucha i wyłącznie z tymi tortami. Stack dwadzieścia. Dawaj, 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 dobra, dobra. Czy będą próbowali to jeść? Żeby to zjeść, muszą się obrócić i wypadają. Więc tutaj, no niestety, ludzie przeceniają swoje możliwości. Ej, ale te torty są mimo wszystko zjadane cały czas. No tutaj dzisiaj nie będzie łatwo. Niestety. Oj, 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 oj. Aż tak? To jest trudne się tutaj utrzymać? Nikt wam nie kazał jeść tych tortów. <gasps> Ten chłop, zobaczcie, oni stoją. Okej, jakoś mu idzie <laughs> jedzenie tego. Ej, oni za szybko dodają. Tego to się nie Spodziewałem akurat, że to aż tak będzie. Dam im zjeść wszystkie torty, niech się najedzą, zobaczymy, ile osób niestety próbując polepszyć swoją sytuację, ją tylko pogorszy i odpadnie totalnie. osiemdziesięciu trzech graczy już tylko zostało. To naprawdę bardzo mało! Co to jest za... Dobra, nieważne. O, zostały ostatnie cztery torty. Ten tutaj próbuje jakoś. I żeby wam to zwizu... Ej, to jest proste w sumie. Wystarczy sobie tutaj stanąć na dole i zobaczcie, i normalnie sięgam. Przynajmniej ja, ale ja mam zwiększony zasięg sięgania, więc może nie jestem dobrym wyznacznikiem. O, one tutaj też tak próbują robić. Nie wiem, czy szczerze mówiąc opłaca się ryzykować tak dla tego jednego torta. Chyba nie, ale kto to wie, kto to wie. O, a ty co tam obserwujesz, krecik? Ej, on ma takie oczy, nie? Jakby na nich patrzył i... Yy, co oni robią? Ostatnie trzy kawałki. <laughs> No musicie zjeść te torty, żeby przejść dalej. O, ale go wypchnęło! Co tu się stało? Jak? Jakim cudem? Ostatnie dwa kawałki. Oni się za bardzo blokują tutaj. I finalnie nie mogą nic zjeść. O nie. O nie. Ale jesteśmy... Ej, jesteśmy dalej nisko. Jeszcze tyle etapów przed nami. Szok. Dobra, zabieram te dwa torty w takim razie, skoro tak to ma wyglądać. I robimy tak. Wchodzi, yy, wchodzimy wyżej. Proszę bardzo. A tutaj cały dół usuwamy. O, tutaj idzie jedna ostatnia osoba. Dobra, wyrobiłeś się trochę. Usuwamy dół, a przynajmniej drabinki. Chociaż w sumie tutaj by wypadało już usunąć całość, żeby przypadkiem na te stone'y potem nie pospadali. Oj, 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 siemano! Poleciał. A tutaj co? Myślę, że w takim razie, skoro mieliśmy już blazy, to lecimy z moim drugim pomysłem, czyli tym razem stawiamy szkieleta. Zobaczymy, jak szkieletowi pójdzie. Mam nadzieję, że trochę lepiej. Nie wiem, czy on przez takie coś będzie w stanie przestrzelić, ale możemy spróbować. Chyba to dałem za nisko. To zrobimy inaczej. Kopiujemy to, usuwamy, wklejamy wyżej, gdzieś... Oj kurde, sam spadłem prawie. Gdzieś na ich wysokości. Dobra, pastę. Let's go! Ej, to jest idealna wysokość dla szkieleta. Dobra, dawaj szkielet. A nawet damy was dwóch. Let's go! Zestrzelcie mi trzy osoby, szkielety. Ja nie wiem, czy one jak się uprą na jednego, to już jeden dostaje, czy ktoś się może schować tam w tłumie reszty osób. Dobra, Alciu odpadł, bądź też odpadła. Nasze szkielety powoli przegrywają walkę z grawitacją. Coś czuję, że one zaraz po prostu wypadną. One, one tak lubią po prostu sobie wypaść w jakiś bardzo głupi sposób. Ojeju. Oj, siemano, poleciała kolejna osoba, więc mamy dwie osoby, dawajcie jeszcze trzecią, okej, bo ta jedna, no nie została dednięta przez szkielety, ale coś tu jest powbijany mocno. Co to są za skiny? Widzowie, powiem to oficjalnie, nienawidzę, <laughs> nienawidzę was za te skiny. No dawaj, no dawaj, no nie umiesz niczego zestrzelić. Oni tam muszą dostać masywny damage, co znaczy, że potem będą mieć na ostatkach życia, więc w naszych konkurencjach, no może być krucho, to, to na pewno. I tutaj w sumie możemy przygotować kolejną konkurencję, więc ja bym zrobił tak, żebym po prostu zrobił kilka pasków, okej? I tak, żeby one po prostu były tutaj równomiernie rozprowadzone. O, fiflak odpadł, to wam dziękujemy, szkielety. To usuwamy i w sumie to już tak możemy zrobić do końca po prostu. Co drugie, oni tutaj będą musieli w pewnym momencie po prostu przejść, okej? Teraz usuwamy ostatnie jakieś tam brakujące elementy. Ej, to może być trudne na tym etapie, naprawdę. To tutaj zróbmy troszeczkę inaczej. Nie wiem, czy łatwiej, czy nie. W sumie trudno powiedzieć, co tutaj jest Łatwiejsze, po prostu wszystko się wydaje epicko trudne. Dobra, tutaj może jeszcze tak, a ty co ty tu? Przepraszam bardzo, co tu się dzieje? Czemu ten chłop lata? Czy, tośmy, czy, czy ja właśnie złapałem cheatera w tym momencie? Dobra, lecimy przed niego. O kurde, ty, on naprawdę leci. Dawajcie go. Pyk, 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 pyk. O, nie mogę. O, dobra. O G jazda. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to były cheaty, czy to był jakiś błąd. Nie mi to oceniać. Administracja się tym powinna zająć. I teraz znowu podwyższamy drabinkę i otwieramy im kolejny etap. Zapraszam bardzo na górę. Chociaż wiecie co? Dobra, no. Usuwam drabinki na dole. Wszyscy na samą górę. Czyli usuwamy dokładnie te drabinki. Myślę, że dotąd. Set zero. To tutaj nie stoi na najwyższych blokach. No ten ma po prostu problem. Tutaj na chwilę puszczenie spacji powoduje już spadek. Dobra, stack jeden i zobaczymy wyścig wyżej. O nie, ej, tutaj może być naprawdę przechlapane. Czy oni dadzą radę? Oni będą spadać masowo, coś mi tak mówi. Ale mogą się zatrzymać od drabinki. Tylko czy potem wrócą? Ty, jak dobrze im poszło! Ostatni odpada. No trochę za późno chyba to napisałem, chociaż nie wiem. Widzę, że tutaj są dwie osoby, które się ścigają o ostatnie miejsce. Jeszcze jest ten, on może zawsze spaść, ale zobaczymy. Uwaga! O, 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 no i sam się odpadł w sumie. Wspaniale, właśnie to lubię. Usuwamy wszystko, co zostało za nimi. Set zero, tak żeby mogli zostać tylko oczywiście na tych górnych drabinkach. Ale tam jest ścisk. Ja sobie może tutaj, nie wiem, posprzątam delikatnie na dole. W sumie to czemu nie? Każda pora na sprzątanie jest dobra. Trzeba dbać o czystość. Ja nie mówię tego z autopsji, tylko oj, bo tak słyszałem. No dobra, mamy więc teraz kolejny etap i na kolejnym etapie myślę, że moglibyśmy tutaj delikatnie zaszaleć i zrobimy tak. Replace ladder na ladder i dodajmy trochę lawy co jakiś czas. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, tak żeby tej lawy było jak najmniej, ale żeby jednak była. Oj, oj, oj. No dobra, nieważne. To może jednak lepiej będzie, jak my sobie to zrobimy ręcznie, bo moje komendy nie za bardzo chyba chcą ze mną współpracować. Dobra, czy na każdym bloku jest jakaś przeszkadzajka? Chyba tak, więc możemy jeszcze zrobić ewentualnie w ten sposób. I teraz te wszystkie puste pola wymienię na lawę. Oj, znowu ktoś odpadł. O kurczę, ej, dobra, w to, to do przejścia może być delikatnie trudne. Wchodzimy dalej, nie boimy się. Dobra, otwieram im drabinę, stack jeden i patrzymy, ile osób wejdzie w lawę. Dobra, podpalają się tutaj delikatnie. Oczywiście miejmy podgląd na czat, by widzieć, ile z nich dednie. Ej, to jest mega proste, tutaj się przecież nawet nie trzeba za bardzo starać. Po prostu trzeba iść spokojnie. Oj, na przykład ten tutaj tak spokojnie idzie, że jeszcze o lawę zahacza. O, oni już widzą na F pięć, że tutaj będzie ściaśnienie. Dobrze, dobrze. Ej, odpadły tylko cztery osoby i dalej mamy sześćdziesiąt osób, tylko że w tym momencie arena się znowu pomniejsza. Ojoj, Doknes, daj torty. Chcecie torty? Dobra, czy ktoś napisze? Nie dawaj. Oj, jak on napisał to tak szybko? O, ten wjechał do lawy, chcąc napisać! Wiedziałem! Nie, nie? Dobra, to nie. <laughs> Oni już chyba po prostu mają złe wspomnienia z tortami. Dobra, wpuśćmy ich na wyższą warstwę. Potem będziemy kombinować, co tam robimy dalej. Najważniejsze jest to, żeby wszyscy przede wszystkim przeszli na kolejny etap. Okej, tutaj usuwamy. Tak samo to. Więc poziom trudności rośnie. Ktoś wypadł, bo poziom trudności rośnie, ale drabina maleje. To takie, wiecie, odwrócenie. Korelacja. H D M I, U S B C. Ja naprawdę nie wiem, o co jest z tym H D M I, nie? Ale tutaj jest głośno od tej drabiny. Ja nie wiem, czy wy to słyszycie. Mam nadzieję, że nie. Więc skoro mamy mniejszą teraz arenkę, to możemy kolejny etap przekminić z myślą właśnie o tym. I wiecie co? Myślę, że paradoksalnie śmiesznie by było, jeżeli byśmy zrobili przejście na przykład... O, ej, zróbmy znowu to z lawą, tylko teraz zrobimy tak, patrzcie. Set jedenaście, okej, tutaj będzie lawa i tutaj będzie lawa. Oni się będą pewnie wypychać na boki, przechodząc w takiej dużej grupie. Ta, no, tutaj naprawdę widać po tym, nie? On niby jest na bloku, ale delikatnie wystaje. Dobra, stack jeden. Otwieramy im przejście, ale tutaj się podzieje pewnie. Ej, dobra, nikt się nie podpala. Tylko ciekawe, co będzie na samej górze, bo teraz się w miarę rozłożyli w górę i w dół, ale na górze teraz się będą wypychać. Na pewno się będą wypychać. Ej, nie, normalnie to przeszli. O, dobra, ktoś się spalił. I bardzo mało czasu mu to zajęło, więc pewnie miał mało życia po poprzednich rywalizacjach. Dobra, wpuszczamy ich wyżej na kolejną drabinę. Tutaj już wiem, co zrobimy. Usuwamy wszystko, co było pod nimi, żeby nikt spadając nie musi jeszcze uratować. Uwaga! Możecie się rozłożyć na całej wysokości, bo włączam y, P V P zaraz. Daj Wardena! Tak, tak, tak. No właśnie, zaraz dam Wardena. Wow, jak typa wyrzuciło! To ten villager z tym skinem kolejnego wyrzuciło. I chyba, ej, <gasps> ja nawet nie muszę im włączać P V P. Prawdopodobnie hitboxy się po prostu psują od nadmiaru ludzi w jednym miejscu. Ja dobra, nawet w sumie chyba nie muszę jednak włączać P V P. No zobacz, jak oni są wypychani. Ale dobra, zrobię to. Gość ma miecz. Dobra, i teraz zrobimy tak, event admin, P V P wyłącz. I specjalnie to zrobiłem, bo ja włączyłem to P V P dosłownie na sekundę. Więc uwaga, patrzcie, co się dzieje. Włącz, wyłącz, okej, ktoś spadnie. Dobra, wszyscy przeżyli. Znowu włącz, wyłącz. Znowu, o, jedna osoba odpadła tam na dole. Włącz, wyłącz. O, kolejna osoba odpadła. Ile mamy osób? Równe pięćdziesiąt. Jak równe pięćdziesiąt, to w sumie może być... Oj, dobra, nawet jeszcze jedna osoba spadła. Super P V P! Bardzo ładnie się bijecie. Kolejny etap. No cóż. Myślę, że możemy tutaj powtórzyć jeszcze to z naszym gravelem, to znaczy zamieńmy, o, na przykład tą jedną stronę zamieńmy na gravel. Uwaga. Ej, tu akurat nikt nie stoi! To zamieńmy środkowe. Okej, na dwie drużyny ich dzielimy od teraz. To, ej, to jest dobry pomysł. Dobra, mamy tutaj gravel. Oni cały czas spadają dalej sami. Stack jeden. Okej, wszystkich zapraszam do góry. Ciekawe, czy zauważyli, że jest gravel. Pewnie nie, nikt się na tym nie skupia. Dobra, usuwamy drabinki pod nimi i teraz robię... <laughs> I, te, i teraz uwaga. Robię podział na dwie drużyny.
Nie bijmy się, misiaki. No ta, no nie polecam wam się bić generalnie. Usuwamy to, ile osób na środku spadnie. Wow, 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 ej, ale pochwytali się niektórzy. Niesamowite. Wow, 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 ej, ale dobra, odpadło sześć osób, więc w sumie całkiem dużo. Zostało ich tylko czterdzieści i myślę, że za jakiś czas będziemy musieli znowu zniżyć. Kolejna osoba odpadła. Dobra, set zero, tutaj to usuwamy, tak żeby dalej mogli dojść tylko w drużynach znowu. Na górę, o nie, kolejne osoby odpadają. Ludzie, kochajmy się i nie bijmy się, bo to nic nie da. Jakaś fajeczka trzydzieści pięć. Nie brzmi zbyt przekonywująco, jak jakikolwiek autorytet, który mógłby komukolwiek <laughs> przemówić do rozsądku. Dobra, i zróbmy teraz tak. Tutaj dam co jakiś czas ciasta. Proszę bardzo. Jedno ciasto, drugie ciasto, trzecie ciasto, czwarte ciasto. Okej. I teraz tak. Zamieńmy jeszcze tego stone'a na lawę po tym, tak że ludzie, chcąc sięgnąć ciasta, będą mogli dotknąć lawy. Jestem pewien, że to na pewno kilka osób zdyskwalifikuje. Dobra, stack, y, stack jeden. Let's go. Lecimy, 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 nie śpimy. Oho, dobra, cia... O, okej, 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 okej. Lawa się rozlewa w momencie, kiedy oni zaczynają jeść to ciasto, co jest ciekawe. O, tu jest jeszcze niedojedzone, tutaj też jest niedojedzone. Super. O, kolejna osoba tam wchodzi. Tutaj ktoś... Co, co, co ty tu, co ty tu robisz? Chyba kojarzę skądś tego skina. Ale on jest jakiś brudny w ogóle. Co on ma tutaj na głowie? <laughs> Dobra, wchodźcie sobie wyżej, bo teraz zmieniamy totalnie drabinę i zamiast czterech bloków drabiny będą trzy. A wy to nie wiem, tam na dole chcecie zakwitnąć, czy co? Dobra, set zero, za iście ostatnimi odpadacie. A, on się tutaj zbagował. No dobra, usuwamy oczywiście kolejne te, bo ja nie wiedziałem, ile tych drabinek będzie potrzeba finalnie. O, oni już widzą, co się dzieje. Zapraszam na jeszcze węższy tor. Tak, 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 wszyscy, wszyscy. Ten dół sobie usuwamy i teraz zaczyna się robić ekstremalnie. Szczerze jestem ciekaw, czy Doknes wie, że odpały wnoszą mu ity na eventy w małym craftingu, bo tego nie krealuje. Spokojnie, słuchajcie, wszystkie problemy związane z serwerem znikną za około miesiąc. Za miesiąc, uwierzcie, Extreme będzie nie do poznania. Dosłownie, w sensie, a żebym za dużo nie powiedział. Zrobię tutaj jakiś taki po prostu zwykły tor, żeby troszkę im napsuć nerwów i fajnie by było w sumie, jakby były takie pojedyncze drabinki do przechodzenia tutaj tylko. O nie, ej, to będzie mocne. No, niby proste, ale jednak nie do końca. Dobra, stack jeden, let's go! I wchodzimy. Oj, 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 tutaj dużo osób może odpaść jednak, a przynajmniej więcej niż się spodziewałem. Dobra, dają sobie radę. Ile osób odpadło? No, z cztery to na pewno. Ja usuwam drabinki na dole. Tak samo te tutaj, sorry, mordo, ale ty tutaj chyba już któryś raz idziesz ostatni. <gasps> Ej, zobaczcie, na jakim oni knypku są! Daj Wardena i jak ty piszesz, będąc tutaj na shifcie? Chyba mają po prostu jakieś mody, które pozwalają im trzymać shifta. Dobra, chcecie tego Wardena? Może ktoś coś napisze i spadnie? <laughs> Nie, dobra, Józek z Malin może pisać, awokadek też. Może powinienem dać im bana za cheatowanie? Nie! Sprawa administracji. Nie błagam pokornie. <laughs> Awokadek. No dobra, za dużo ludzi zdechnie naraz. No trochę tak. Dobra, ja żartuję, przecież wiem, że wszystkich dednie jednym uderzeniem. Spokojnie, ludzie. Nie jestem tak głupi, aż tak, w sensie. Zróbmy tutaj taką małą przeszkadzajkę, więc ja w tym celu tutaj wybuduję sobie z bedrocka takie coś. Okej, mała pałka odpadła. Bardzo mi przykro, mała pałka. Dobra, dispenser wypchany strzałami. Tylko jakimi? Jakimiś fajnymi może dajmy. Strength, Weakness Potion, Slowness, Instant Damage. Oho, tak, żeby na raz padali. Ej, to będzie mocne. Do tego robimy prosty system, który powinien wyglądać chyba jakoś tak, coś, coś takiego. Pyk, pyk, pyk. I tutaj proszę to jak najwolniej. Teraz stawiamy czerwoną pochodnię, by ją zniszczyć i sygnał, jak dobrze widzicie, idzie z taką prędkością, więc to tyle jest strzała. Możemy, myślę, to delikatnie przyspieszyć. Coś takiego. Pyk, pyk. No dobra, nawet delikatnie to zwolnię, żeby mieli łatwiej. Wypełniamy nasze dispensery naszymi strzałami. I teraz uwaga. One będą strzelać, tak jak widzicie, w tym samym odstępie czasowym. Uwaga na strzały. Więc trzeba sobie tutaj no, delikatnie to dobrze wyliczyć. Dobra, stack jeden, let's go. Wchodzą. Ile osób się na to natknie? Uwaga, uwaga. O, o, czy poczekają? Oj, dobra. Ktoś dostał i znowu, znowu. Okej, przeczekali. No, dobra, dobrze, dobrze im poszło. Ej, naprawdę dobrze im poszło. Jestem z was dumny, widzowie. Została sama śmietanka, elita tak zwana. Wystarczyło przeżyć jeden strzał. Dokładnie. Kolejna osoba została odrzucona przez siłę graczy. Wiecie co? Ja mam pomysł. Teraz zmniejszamy drabinę jeszcze jeden blok. Okej, więc wchodzimy na jeszcze bardziej grząski teren. Zapraszam. Usuwamy oczywiście to na dole. Ej, jesteśmy prawie na końcu. O kurcze, ej, nawet nie zauważyłem kiedy. Dobra, to robimy inaczej. Zapraszam wszystkich na dół. Wszyscy na dół. No, robimy, robimy mały zwrot. Zapraszam. Wszyscy na dół. Pod bedrock, pod bedrock, pod bedrock, pod bedrock, pod, pod, pod. Okej. Jednak zmieniam plany. I teraz, uwaga, okej. Dobra, już możecie sobie tutaj stać. Zmieniamy tą arenę na jeszcze mniejszą. Sorry, nie zauważyłem, kiedy szliśmy do końca. A chciałem bardzo zrobić dokładnie to. Oho. <laughs> Ja nie wiem, jak oni teraz mają to przetrwać. Dobra, zapraszam. Albo nawet zrobimy tak, że tutaj zrobimy, oho, w ten sposób. Tutaj będzie lawa. Jakby ktoś spadł. I uwaga, stack y, jeden, let's go. Dobra, wychodzą, czy ktoś wpadnie do lawy? Nie, nikt nie wpada do lawy, ale oni się stąd będą zaraz osuwać, nie? To na pewno. Wow, ej, no faktycznie, ile graczy się tu trzyma? A my usuwamy całą tą drabinkę do samego dołu. Ej, niesamowite! Co jest? Dedam kilka losowych osób. Po prostu ten, kogo uderzę, to dednie. Ja, ja nie jestem w stanie tutaj wybrać, więc uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, do piętnastu.
Do piętnastu. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra. No niestety. Czy to moja wina, kto teraz odpadł? Nie, to czysty przypadek. Ej, i w sumie zastanawiam się, czy im teraz nie zrobić czegoś bardziej powalonego. Chyba tak zrobię. Dobra, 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 dobra. Co chcę zrobić, żeby od razu nie było żadnych nieporozumień? Niesamowite. Dokładnie. Ej, co jest? To jest prawdopodobnie jeden z najtrudniejszych eventów, jaki zrobiłem do tej pory, ale widzowie, w przeciwieństwie do tego, co robią zawsze, czyli dają, jakoś się trzymają. Więc robię znowu mój trik, tylko że teraz będzie troszeczkę trudniej, mam nadzieję, przynajmniej. Okej. Wow, wow, dobra, dobra, delikatnie to zwolnijmy tylko. Raz, dwa. Ej, czy da się to w ogóle ominąć? Uwaga, jakby się tutaj doszło. Czy to... Ej, da się! Da się? Da się, chyba to ominąłem, nie? Dobra, jeszcze raz, test, test na... Oj, oj, dobra, dobra, to jest trudno, uwaga, pyk. Dobra, nie da się, <laughs> dlatego to delikatnie jeszcze zwolnię. No i dobra, teraz to, co chciałbym zrobić, to skopiować to. Copy, rotate sto osiemdziesiąt w drugą stronę zupełnie. I tutaj damy pastę, żeby w drugą stronę też strzelało. Okej, tutaj idzie. No, trochę jest to popsute w sumie, ale spokojnie, jesteśmy w stanie to łatwo naprawić. Nie wiem, co tu się dzieje, dlaczego to tak strzela. Okej, teraz to tutaj, więc mamy dwa do przejścia z dwóch stron. Oj, oj, właśnie ktoś wypadł, czekając na samą konkurencję. Dobra, idziemy. Tutaj są dwa te do przejścia. Oj, ktoś dostał, kolejna osoba dostała. Ej, tu jest o wiele trudniej. Wow, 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 zepchnięty, kolejny zepchnięty. Ktoś, komu się tam udało dojść? Ile zostało osób? dziewięć, osiem, siedem. Ty, nie mów, że będziemy mieli... <gasps> Czy my w tym momencie właśnie dostaliśmy wygranego? Jedyną osobę, która przeszła przez dwa dispensery? No, ej, na to wychodzi. Ostatnia chyba jeszcze spada gdzieś tam na dół. Tak? Tak? Czy nie tak? Przepraszam bardzo. Gdzie jest ostatnia osoba? Mamy Leteo, a Wiktor Witz? Wiktor Witz jest tutaj gdzieś na niewidzialności? Nie, oj, oj, Le Leteo. X-suje w ogóle? Nie było go tu w ogóle. Leteo wygrywa, bo ten drugi to... To w sumie nawet go nigdzie nie widziałem. Dobra, tepnijmy tutaj Leteo. No i Leteo! Jako jedyny dostał się na samą górę praktycznie, no bo w sumie to przed nim było tylko tutaj dojście, no. <laughs> Znaczy to, że spadł, to inna sprawa, ale ktoś wygrać musiał. Witam, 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 Leteo. Więc, oj, <laughs> dobra, żebym sam stąd nie spadł. Ja to, słuchaj, dałbym ci elytrę, żebyś mógł sobie następnym razem po prostu wlecieć na górę, a nie wchodzić po drabinie jak wszyscy. To jest niesamowite, że to zrobiłeś, bo ja wiem, że ten event, no był trudny, a przynajmniej y, bardzo, bardzo niesprawiedliwy. I dobra, niech będzie. Dam ci, oj, oj, tutaj ktoś dednął. O, ktoś tutaj przyszedł, dednął go na niewidzialności. Nie wiem, nie, nie wiem kto, ale Leteo dostanie jego itemy w nagrodę. O, jest Leteo! A więc dostajesz jeszcze w bonusie, bo widzę, że ktoś tutaj przyszedł y, ci coś sprezentować. Proszę bardzo, to są twoje dodatkowe nagrody, których nie planowałem, a które dostaniesz. Po kimś to chciał ciebie okraść, ale my okradliśmy <laughs> jego. A, ty sobie przyszedłeś na elytrze. No i super, Leteo! Mogę Derchesta, idziesz, Leteo, na spawna. A wy, widzowie, zostawcie łapkę w górę. Idźcie zobaczyć inne filmy, bo naprawdę warto. Do jutra. Yo.